Witam serdecznie, Aiszka z tej strony, witam szanownych Państwa na naszym pierwszym spotkaniu w Tajemnicy Wielkich Arkan. Ja się nazywam Aiszka Et-Tahiri, jestem zawodową wróżką, zajmuję się wróżbą już ponad dwadzieścia sześć lat, w tej chwili tak. Kontakt do mnie znajdziecie na głównym profilu, gdyby były jakieś pytania. Ja bym chciała dzisiaj zapoznać Was z pierwszą kartą, kartą Wielkich Arkan, która jest, mianuje się nazwą Głupiec, Wędrowiec czy Błazen. Takie karty. Przelecimy sobie przez wszystkie arkana, od właśnie karty Wędrowca aż po kartę, aż po karty mm, świata, czyli zamknięcie. Arkan mamy dwadzieścia jeden, więc do te, po, powolutku będziemy sobie przybliżali każdą kartę, jej wartości. Ja bym chciała na początku właśnie zacząć od tego, że karty Tarota są specyficznym narzędziem. Każda, chciałabym też, żebyście nie uczyli się ze mną na pamięć tych kart, tylko chciałabym, żebyście po prostu dużo na własne wyczucie, bo dużo tutaj w momencie, kiedy będziecie sami odczuwać, trzecim okiem widzieć tą kartę, to co ona was, dla Was znaczy. Jeżeli popatrzycie się na tą kartę, zobaczycie, że ona, boicie się jej, albo, albo, w, w, albo macie wrażenie, że jest taka przychylna dla Was, że kolory Wam odpowiadają, postać Wam odpowiada, wywołuje pozytywne emocje taka karta. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Właśnie na tym polega, żeby dużo, dużo z kartą poobcować, pomedytować, poprzyglądać się jej, bo każda postać, pozycja postaci, niebo, kolory, ubranie świadczą o, świadczą o archetypach tej karty i mają swoje przesłanie. To jest właśnie nasza karta głupca. Tak wygląda nasza karta głupca. I karta głupca. Chciałabym, żebyśmy, żebyśmy się zapoznali z takim wierszem wprowadzającym w duchowość tej karty. Wiersz jest pani Ewy Winiarskiej i już Wam go mówię.
On zawsze, on wiedział, że zero jest mu dane. Początek, koniec, wszystko i nic. To jest mu przypisane. Pewnym krokiem po ziemi kroczy, instynkt go nie zawiedzie, z obranej drogi nie zboczy. Jeżeli coś się nie uda, piórko zdmuchnie z czoła, będzie wiedział, że śmierć o wsparcie do niego woła. Otworzy swój tobołek, na drogę życia mu dany, w nim dobro i pokusa, będzie więc doświadczany. Żywioły są wpisane. Wiedzę czerpie z niewiedzy, bo tylko to mu dane. Na przemian woda i ogień, wrażliwość, dynamizm, intelekt i materia z ziemi i powietrza są brane. Aż zbrudzi białą koszulę, życie barwy nabierze, róża mu uschnie w dłoni, ja w głupca mądrość wierzę. I teraz chciałabym, żebyśmy popatrzyli się na tą kartę. To jest symbol takiego chłopca, wędrowca, który wyrusza w swoją jakąś podróż. Jest jeszcze nieświadomy niebezpieczeństwa, nie, ubranie ma takiego włóczęgi, wędrowca, ma przy sobie pieska, swojego jedynego przyjaciela. Coś tutaj w tej gałązce, w tym, na tym kijaszku niesie, jakiś woreczek, pewnie tam ma jakieś niezbędne rzeczy, które będą mu pomagały w tej podróży, może jakieś troszeczkę picia, może, może jakąś kanapkę. Z głowy wyrastają roślinki. Przypatrzmy się, niebo spokojne. Tutaj nie, nie jest, nie jest, że tak powiem, świadomy zagrożeń, bo idzie patrząc się w niebo, a tu widać skarpę, z której może spaść. Piesek próbuje go ostrzec, jest nieświadomy swojego niebezpieczeństwa, ale jest szczęśliwy, ma mnóstwo szczelających energii pomysłów i chce iść do przodu. To jest jedyna karta w tarocie, gdzie postać jest obrócona w lewą stronę, patrzy w lewą stronę, czyli na przeszłość, a idzie do przyszłości. Idzie po wiedzę. On w tej chwili jest jeszcze niedoświadczony, nie ma żadnej wiedzy, nie ma, nie ma doświadczeń.
Co to świadczy o tej karcie? Świadczy o tej karcie, że to jest karta ludzi, człowieka młodego, który dopiero zaczyna. Symbol zero jest symbolem bezgraniczności, wieczności, pierwotności, tak jakby w całej swojej świadomości, takiego paradoksu między śmiercią a życiem. Głupiec zaczyna swoją podróż, nabywa doświadczenia. Widać, że tutaj wędrowiec jest tak jakby trochę przemieszcza się takim bokiem, właśnie ze strony lewej do prawej, ale jest skierowana postać w lewą stronę. To czyni to, że dynamicznie będzie się posuwał i nic go nie jest w stanie zatrzymać na tej drodze, po prostu. Piesek symbolizuje taki, pies, piesek jest symbolem przyjaciela, on go będzie tutaj bronił, ostrzegał, będzie mu towarzyszył w tej podróży, ale symbolizuje też siłę natury, takiego instynktu pierwotnego. Człowiek wsłuchuje się w własną, w własną intuicję, idzie za tą intuicją. To jest jeszcze symbol człowieka, który się narodził i nie jest jeszcze jakby tutaj w, przez ten matrix przestraszony, tak? Bo pamiętajcie, że w momencie, kiedy dziecko przychodzi na świat, ono się nie boi. Dopiero życie, matrix, rodzice wprowadzają dużo zamętu do głowy dziecka, że zaczyna taki, nabiera właśnie takich kluczowych przekonań, świadomych przekonań i to później w takim małym człowieku rozwija się i stanowi jego drugą skórę. W momencie, kiedy my się rodzimy, jesteśmy, jesteśmy w harmonii z sobą, nie mamy świadomości niebezpieczeństwa. Jest to tak jakby dla nas instynkt do działania. Idziemy, idziemy, bo wiemy, że nic nam nie grozi, chcemy, mamy mnóstwo pomysłów i jeżeli nawet tam upadniemy, to tak jak dziecko, oczepiemy się, chwilkę tam może łezka poleci, ale robimy dalej swoje, tak? Nie zbaczamy, nie zbaczamy z tego, z tego naszego wyboru. Kolor biały w tej karcie, który tutaj na innych zobaczycie, też są różne inne karty. Tutaj pies, koszulka, czasami nawet te słoneczko, które tam na niektórych kartach będzie widać, ono ma kolor biały. Biały to jest kolor doskonałości, początku, niewinności. Daje początek, biel daje pryzmat dla wszystkich innych kolorów, które powstają. Biel jest symbolem czystości, niewinności, prawdy, świętości, radości, ale czasami też i strachu. Czasami też i strachu.
Głupiec, który tutaj widać na karcie, i jego pies jest właśnie w takiej czystości, niewinności, są, idą tutaj za własnym instynktem. Białe słoneczko na niektórych kartach, czy jego biała koszula, to jest też um, czystość wewnętrzna, czystość wewnętrzna, dobra intencja, nieskażona intencja, czystość, czystość po prostu zamiarów. Więc jeżeli kiedykolwiek będziecie stawiali kartę komuś, a wyjdzie właśnie karta głupca, to znaczy, że są czyste intencje. I padnie pytanie, czy on ma czyste intencje, czy on chce mnie skrzywdzić, czy ona. Głupiec nie skrzywdzi, nie skrzywdzi. Ma czystą, dobrą intencję. Głupiec bardzo często na, na kartach Ridera Waite'a jest ubrany w taką koszulkę z kwiatami lotosu. Kolor czerwony tej podszewki symbolizuje ogromną siłę woli, energię życiową. No i tutaj mm, tunika jest symbolem tak jakby codziennych, takich przyziemnych spraw, które każdy człowiek doświadcza w swoim życiu. To są, świadczy o karmicznych czasami rzeczach, które musimy przeżyć. Żółte koło, tutaj tło czasami w tej karcie jest na Rider Waite, ma żółte tło. Zobaczycie, ono jest symbolem takiej mm, inteligencji, takiego chęci do dobrego życia, do takiej siły woli, ducha. Zobaczcie, że zawsze, kiedy dzieci nam trochę rosną, one mają mnóstwo różnych prac. Mama, a ja to będę miała dobrego męża, dobrą pracę, willę z basenem i samochód. Nie ma tutaj żadnej ograniczeń. Siła woli, energia życiowa to są te rzeczy, które są niezbędne, żeby później to dziecko mogło wzrastać. Tutaj czasami też pewne rzeczy, które są w ukryciu pod tą szatą, też mówi o tym, że jednak człowiek, każdy ma jakieś swoje wewnętrzne przeżycia i coś ma czasami w ukryciu. Głupiec w tej karcie nie ma nic do ukrycia. On tutaj wszystko, co ma, to on tutaj pokazuje. On ma wrodzoną taką boską opatrzność i idzie w tą stronę. Kij, który tutaj ten wędrowiec, nasz głupiec ma, jest symbolem doświadczeń życiowych. Ten Głupiec jeszcze nie ma żadnych doświadczeń, więc ten bagaż tutaj jest jeszcze taki bardzo mocno ubogi. On dopiero idzie po doświadczenia i idzie po doświadczenie, idzie po naukę. E, dopiero idzie w świat, czyli świadczy to o człowieku, który dopiero zaczyna. Dopiero zaczyna. Tobołek tutaj w tej, w tej, w, na tej karcie symbolizuje właśnie materializm. On jeszcze nie jest uzależniony od materializmu. To jest jeszcze człowiek, który dopiero zdobywa, będzie chciał coś tutaj doświadczyć, na pewno zdobyć bogactwo, zebrać to wszystko, ale tutaj jeszcze nie jest to jego celem. Nie jest to jego celem. Róża, która jest jedynym kwiatem, który tutaj, tu są lilie, ale też na karcie Ridera Waite'a zobaczycie różę. Jest to kwiat, który po ścięciu nie gnije, tylko zachowuje swój kolor i kształt i jest właśnie, uschnie, róża uschnie. Jest to informacja dla nas, że my, jest symbolem właśnie takiej wieczności, zmartwychwstania, światła, przemijania naszego ludzkiego. Jest symbolem miłości, tajemnicy, takiego mistycyzmu. Róża, którą trzyma głupiec, jest koloru białego, czyli też mówi o niewinności, życie w czystości, w czystej intencji. I tutaj też pamiętajmy, że ta róża jeszcze się będzie pojawiała na innych kartach, na przykład na karcie śmierci, gdzie śmierć będzie po prostu miała tą białą różę na swoim sztandarze, mówiący właśnie o tym, że wszyscy ulegamy przemijaniu. Karta głupca jest kartą zero, czyli jest jakby początkiem, ale końcem. W każdej chwili naszej wędrówki przy wielkich arkanach musi, możemy wrócić właśnie na ten początek. Możemy, mamy tą szansę czasami wrócić i zacząć wszystko od początku. E, tak to z tą kartą jest. Góry, które widzimy e, czasami na kartach e, Ridera Waite'a e, w tle, e, one nie mówią o wielkich przeszkodach, ale mówią, że możemy to wszystko osiągnąć, to wszystko, ta przestrzeń jest dla nas. Na pewno będą problemy, na pewno będą, nie, nie jest to łatwa droga do pokonania, tym bardziej, że my jesteśmy jeszcze osobami, które, które są nieświadome, ale jest to wszystko do zdobycia, do zdobycia.
Kolor żółty, który pokazuje się bardzo często na tej karcie, jest to kolor słońca, czyli kreatywności, kolor, kolor męskości, czyli symbol intelektu, mądrości, wiedzy, szczęścia, intuicji. I tutaj na karcie wędrowca kolor żółty oznacza światło płynące z przestrzeni, oświetlenie dla niego, oświecenie, mądrość. Żeby aż tak mocno się tam gdzieś nie poturbował przy tym, przy tej podróży. Kolor czerwony, który jest na tych kartach, to też jest kolorem, kolorem, który jest kolorem zdolności do transformacji, czyli przemiany. Jest symbolem pierwiastka męskiego, rewolucji, emocji, cierpienia, miłości, namiętności, witalności, zdrowia, seksu, prze, prze, przemienia, prze, przemian w naszym życiu. Jest to czerwień jest kolorem Marsa, czyli też takiej gotowości do walki o swoje, zajmowaniu swojego terytorium, czyli stawia człowieka w takiej pozycji, że możemy, mamy tą siłę, żeby iść naprzód po swoje. Co oznacza wędrowiec w, w, w takich pytaniach na przykład o finanse? Cóż on może oznaczać? Może oznaczać tylko to, że my dopiero startujemy, coś jest dla nas nowe, dopiero jesteśmy na samym początku, dużo nauki przed nami. Tutaj nie mamy pieniędzy, więc jeszcze tutaj nie można powiedzieć, jest to głupiec, czyli tutaj jeszcze nie ma ani jednego żywiołu, który, który go wspomaga. Po prostu mówi o czymś, co dopiero startujemy, chcemy osiągnąć. Jest to, może być dokształcanie, może być to człowiek, który jeszcze kończy szkołę, skończy, kończy studia, wymaga jeszcze bardzo dużo nauki i, i tutaj może być to też, jeśli chodzi o finanse, żeby iść do przodu, no to trzeba tutaj, że tak powiem, mieć kogoś, kto nas wspomoże, może kredyt, może jakaś pożyczka. W każdym bądź razie jest to szukanie sponsorów, szukanie osób, które jakby pomogą mu wystartować, bo sam sobie głupiec nie ma pieniążków, nie ma pieniążków. W miłości, jeżeli pojawi się karta głupca, w miłości to jest tak, że to jest dopiero taki flirt, zauroczenie, pierwsza miłość. Czasami jest to miłość bez wzajemności, bo po prostu patrzymy na tą osobę, ona nam się bardzo podoba, a ta osoba nawet nie ma świadomości, że my istniejemy. Jest to, jest to coś, jest to, jest to człowiek, który ma osobowość takiego takiego człowieka do towarzystwa, do tańca, do różańca, ale nie jest to jeszcze nic na stałe, nic na, na zawsze. Jest to głupiec, czyli początek, początek um, jakiejś naszej relacji, chęć zobaczenia, jak to jest, jak smakuje pierwszy pocałunek, jak smakuje pierwsze przytulenie osoby nam bliskiej, ale jest to, jest to dopiero coś, początek, coś, co jest na początku. Natomiast jeśli chodzi o nas samych w tej karcie, może oznaczać człowieka, który no, lubi taką brawurę, nie jest takim lekkoduchem czasami, nie liczy się z konsekwencjami, bo jakby nie było, ta pozycja tutaj ma swoje marzenia, nie jest w ogóle, nie baczy, nie, nie widzi zagrożeń, działa po prostu, bo działa. Może też oznaczać o rozrzutności, o takim frywolnym życiu danego człowieka. No i tutaj, że tak powiem, jakby nie było, trzeba taką osobę pouczyć, zdyscyplinować. Po prostu karta radzi dyscyplinę i jakby zakończenie takiego chaotycznego podejścia do naszej, do naszej, do naszego życia. Może też mówić o osobach, które są bardzo łatwowierne i które nie potrafią też podjąć decyzji bez pomocy innych, bo jest to karta, która jest taką kartą jeszcze dziecka w nas. I jeżeli to wyjdzie przy dorosłym człowieku, to znaczy, że ten człowiek jest takim dużym, dużym dzieckiem wymagającym opieki. I no, bardzo często przy tych kartach jeszcze jest nieodcięta pępowina, więc no, jest to człowiek, który, który naprawdę musi dużo nad sobą popracować. Ale czy głupiec jest głupi? Nie. On jest niedoświadczony. On jest wędrowcem, on jest niedoświadczonym człowiekiem, ale nie głupim, bo jakby nie było, w tym tobołku ma niezbędne rzeczy, które mu pozwalają iść do przodu. Będzie się uczył różnych, doświadczał na swojej drodze różnych rzeczy, ale nie jest to karta mówiąca o osobach głupich. Głupiec nie jest głupi. Niedoświadczony, młody, ale nie głupi. No i tyle by było o karcie głupca. Na kolejnym spotkaniu porozmawiamy sobie o magu. Zapraszam. Zapraszam bardzo. Dziękuję za spotkanie. Subskrybujcie mój, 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 mój kanał. Bardzo Was proszę. Komentarze zapiszcie sobie, piszcie do mnie w komentarzu uwagi, pytania i zapraszam. Zapraszam. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Aiszka z tej strony. Pa, pa.